<laughs> Witamy Was i zapraszamy w końcu na wyniki rozdania. Patrzymy się tu, nie tam.
A, jasne. No, dobra.
<laughs> Cześć!
Witamy Was bardzo serdecznie.
Witamy Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj zapraszamy Was w końcu na wyniki naszego rozdania. Nadszedł ten dzień.
Jak to było? Konkurs nagród teraz? Rozdanie nagród! No dobra.
<laughs> Rozdanie nagród. Słuchajcie, przepraszamy Was, że to tak długo trwało. Troszeczkę nam to zeszło, ale było to spowodowane trochę stanem mojego zdrowia. No i natłokiem obowiązków. Po prostu tak wyszło. No i dzisiaj przychodzi ten dzień, że w końcu mamy dla Was wyniki
Chcemy Wam bardzo serdecznie podziękować za natłok pracy, którą będziemy musieli <laughs> włożyć, żeby to wszystko przeczytać i znaleźć odpowiedzi, ale jest ok. Pytania kreatywne były. Pytania o dzikie zwierzęta były, o owady było ich kilka. A, właśnie, na temat owadów zamieścimy Wam fajny link do filmiku o dzikich zwierzętach w Australii, top 10 morderczych, strasznych i przerażających.
do filmiku o Australii. My jeszcze żyjemy. <laughs> Bardzo dużo pytań o Australię. Cieszymy się, że w ogóle jest takie duże zainteresowanie. Seria filmików o Australii będzie się pojawiała. Dajcie nam teraz jeszcze chwilę na to, żebyśmy przygotowali się. Po prostu pomyśleliśmy, że zrobimy inaczej, nie? Że seria filmików o Australii będzie mimo wszystko, a i tak zrobimy osobny filmik z odpowiedziami na wasze pytania.
Tak, aha, no bo zrobiliśmy konkurs, trzeba było zadać pytanie o Australii, nie sprecyzowaliśmy, że trzeba zadać tylko jedno pytanie i tam po prostu to już epopeje się pisały po 40, tak, bardzo fajnie.
Ale bardzo fajnie, dziękujemy. No, a teraz... Down, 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 down. Może przestanę śpiewać. Mamy dla Was...
Lubię, jak śpiewasz, wolę, jak tańczysz.
<laughs> Dzięki. Mamy teraz dla Was ogłoszenie i oboje może...
To są wyniki. A nie!
Nie, nie możemy tak, bo to wszystko zatrzyma. <laughs>
Gdzie nawet ostrości nie było. Dobra.
Mamy dla Was wyniki i teraz tak, powiedzmy, że pierwsza nagroda, którą wybraliśmy, wybraliśmy tak naprawdę jednogłośnie, bo spodobało nam się po prostu odpowiedź na nasze pytanie.
Tak. Tak, bo ty powiedziałeś, że ta osoba ma wygrać, a ja muszę się zgadzać z tobą. <laughs> Także jednogłośnie.
Nie, jednogłośnie, dlatego że dziewczyna, która...
Nie, żart sytuacyjny.
Chyba to jest dziewczyna, tak?
Chyba tak.
Może ty powiedz, kto wygrał pierwszą nagrodę i dlaczego.
Aha, bo ja mam przeczytać ten nick, którego nikt nie umie przeczytać. Tak, dobrze.
Pierwsza nagroda wędruje do... Tu będzie i tak gdzieś napisane, pomimo wszystko.
Tak, bo to nie wiem, czy to jest francuskiego, też nie wiem.
Ale to jest... Czytamy tak, jak jest napisane.
Citrulex 3.
Tak.
Brawo! Dlaczego wybraliśmy tą odpowiedź?
Dlatego, że była to rymowanka, która pojawiła się jako pierwsza, duża i naprawdę tak.
Zachwyciła nas po prostu forma odpowiedzi i zadania pytania.
I pomysłowość.
Bardzo nam się to spodobało i to po prostu nas tak od razu, jak zobaczyliśmy tylko tą odpowiedź, stwierdziliśmy, to jest osoba, która...
Tak. I ktoś zażyczył sobie
Ktoś zażyczył sobie kubek i pomadkę.
zestaw numer 2, także to Citrulex, my się do ciebie odezwiemy, ty się odezwij do nas i jakoś tam nawiążemy kontakt, ktoś gdzieś poczta przyśle.
Bardzo prosimy, na dole będzie e-mail, adres, na który możecie wysłać adres, także bardzo proszę, żebyś przesłała adres.
Skontaktujemy się jakoś, będzie to...
Tak, drugie, ja przeczytam. Druga nagroda, no nie, nie jest tak łatwo.
A, bo łatwo, tak?
Druga nagroda wędruje do Miss Tinke. Tinki? Tinki.
Tinky Winky.
Tinki Tinke. <laughs> Tutaj gdzieś będzie latał nick, także również brawo!
Congratulatione.
Dlaczego? Dlatego, że pytanie było, którego nikt nam jeszcze nigdy nie zadał, ani w mailach prywatnych, ani w wiadomościach, ani, nie już mówiłam w wiadomościach, ani w komentarzach.
No nigdzie nikt nic.
Nie zadał nam i też nie widzieliśmy takiego filmiku na YouTubie na przykład, jeśli chodzi o Australię i było to pytanie na temat...
Browalów. Browalów to ja chyba muszę... Na temat browarów rzemieślniczych i lokalnych festiwali piwa.
Tak.
I jest to coś, co faktycznie jest dosyć ciekawe.
I mało się o tym tak jakoś tutaj mówi.
I mało się o tym mówi. Może mało ciekawe dlatego, że generalnie australijskie piwa są słabe, dlatego <laughs> rewelacji nie ma.
Ale właśnie może ktoś jest zainteresowany.
Ale tak.
I osoba wybrała sobie kubek i okulary.
No.
Także do Ciebie wędrują okulary.
Także Miss Tintinkę dostaniesz wypasione paczały.
No już nie rozpisz, wiadomo które.
A niech się cieszy. <laughs> Dobra.
Dobra, to wędruje do tych dwóch osób, także mamy dwóch zwycięzców. Przepraszamy, że nie możemy nagrodzić wszystkich, no ale niestety nie bylibyśmy w stanie. Kiedyś na pewno się jeszcze jakieś rozdania pojawią, także będzie jeszcze inna możliwość. Myśleliśmy sobie, że po prostu przyznamy nagrody takie
Nie będziemy takie świnie.
malutkie, malusieńkie nagrody pocieszenia z Australii. Może to nie jest kubek i pomadka albo kubek i okulary, ale to będzie coś od nas po prostu z Australii. Także jeżeli oczywiście osoby, które będą miały ochotę dostać tą nagrodę pocieszenia, również skontaktujcie się z nami, napiszcie nam swoje adresy. Pierwsza nagroda pocieszenia leci do Krzysztof25XD. Zapytanie na temat Bogans. Dlaczego? Dlatego, że na przykład ja mieszkając w Australii nawet nie wiedziałam, co to jest. Więc też fajne pytanie, na które można odpowiedzieć i można się czegoś dowiedzieć. Ty wiedziałeś odpowiedź, ale ja na przykład.
Ja wiedziałem, ja się dziwię, że ty wiedziałeś, nie będąc tu, ale no okej.
Jest to mało popularne po prostu.
Można, no. Jest to używane w slangu i w ogóle skąd wiedział, gdzie, kto, nie wiem.
Także napisz, skąd wiedziałeś.
Napisz, skąd wiedziałeś, to zaspokoisz naszą ciekawość.
Także jeżeli oczywiście, jeżeli masz ochotę dostać taką małą nagrodę pocieszenia z Australii,
Australijskie podstawki pod kubek piwo?
I breloczek z bumerangiem.
Z bumerangiem. A jeśli ktoś na przykład nie ma ochoty dostać tej nagrody, to też dajcie nam znać, wybierzemy następną osobę, także bo może ktoś na przykład nie chce, no, więc my też to rozumiemy.
Tak, tak.
Druga nagroda pocieszenia będzie do Paulina Sydney.
Pocieszenia.
Dlaczego?
Jej!
Dlaczego? Bo to było też takie pytanie, na które
Jedno z ciekawszych.
na temat transport zwierząt do Australii na przykład.
Tak, nie było to wylosowane do pierwszych nagród, dlatego że można po prostu w jednym zapytaniu w Google znaleźć odpowiedź na to pytanie, ale to było jedno pytanie, które się nie powtórzyło i to też było takie dosyć ciekawsze.
Dosyć ciekawe. I Paulina, bardzo dziękujemy Ci za
Trud
trud włożony w napisanie.
włożony w klepanie wszystkich literek, żeby napisać to całe pytanie, bo tak.
<laughs> Tak. Tak. Dziękujemy i przesyłamy Ci również nagrodę. Oczywiście również dwie podstawki plus taki bardzo ładny bryloczek z Sydney.
Breloczek. Serduszkiem.
Także leci do Ciebie, jeśli oczywiście masz ochotę, napisz nam adres. Trzecia nagroda pocieszenia pędzi do Marta G. Za pytanie na temat par homoseksualnych. To pytanie też się nigdzie nie pojawiło, nikt nam takiego pytania nie zadał, a pewnie są ludzie, którzy są zainteresowani na przykład tym, jak żyją tutaj pary seksualne, jak są odbierane. Także co mamy? Również podstawki.
Tak. Podstawki. Niestety takie kombo z Australią. Jak się żyje parom homoseksualnym?
Pytanie też będzie odpowiedź.
Odpowiemy na...
Okej, no to nagrody rozdane i wszystkie osoby, które zostały tutaj wylosowane, bardzo prosimy, żebyście się z nami skontaktowały na maila. Mail będzie podany pod filmikiem. Bardzo, <laughs> bardzo prosimy o adresy. Jeśli ktoś z Was nie ma ukończonych 18 lat, bardzo prosimy o przesłanie zgody rodziców na to, żebyśmy mogli dostać od Was adres. Tak po prostu musi być, więc nie ignorujcie tego, nie chcemy mieć później żadnych problemów. No i tyle. Dziękujemy Wam ślicznie, pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku.
O!
Pa!
Ciao!